Dasz światło życia idącym za Tobą.
Dasz światło życia idącym za Tobą.
Szczęśliwy człowiek, który nie idzie za radą występnych, nie wchodzi na drogę grzeszników i nie zasiada w gronie szyderców, lecz w prawie pańskim upodobał sobie i rozmyśla nad nim dniem i nocą.
Dasz światło życia idącym za Tobą.
On jest jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, które wydaje owoc w swoim czasie. Liście jego nie więdną, a wszystko, co czyni, jest udane.
Dasz światło życia idącym za Tobą.
Co innego grzesznicy są jak plewa, którą wiatr rozmiata. Albowiem droga sprawiedliwych jest Panu znana, a droga występnych zaginie.
Dasz światło życia idącym za Tobą.
Szczęśliwy człowiek, który nie idzie za rady występnych, nie wchodzi na drogę grzeszników. On jest jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, który wydaje owoc w swoim czasie. Zwróćmy dziś uwagę na słowa w swoim czasie. My jesteśmy często niecierpliwi, pragniemy szybko osiągnąć cel, skutecznie udowodnić naszej racji. Lecz dziś psalm nas zachęca do cierpliwości i wytrwałości w Panu. Albowiem droga sprawiedliwych jest Panu znana, a droga występny zaginie.
Dasz światło życia idącym za Tobą.